No to masz tak. Nagrywa się, nagrywa, to się kameruje, to się kameruje, to pokażemy magię. Uwaga, panowie, jesteście gotowi?
No i macie szkołę.
Ej, to co chcesz? Mogę wróżyć z kuli, mogą to mieć super. No i czyli mamy komiksy, szanuję, też uwielbiam komiksy. Komiksy są zajebiste. Dobra, to połóż rękę na tej kuli. Okej. No nie, chodź, chodź.
Magazynuje żółć. Żółć wchłania i trawi ten cały kawałek wątroby i ona się sama zregeneruje po jakimś czasie.
Ponad 100 litrów dziennie. I przez życie 100 miliardów około jest.
Wytwarza około 85% białek znajdujących się w naszym osoczu i uwalnia
Oczywiście serce pompuje krew tak szybko, dlatego że musi ona
Tutaj na ściance jest jeden.
Ale ten skorpion?
Jest jeden. Ale to ja...
Dodajemy fenoloftaleiny, aby się zabarwiła niedużo. Musimy to wymieszać ze sobą. Mamy taki malinowy kolor. I teraz dodajemy stopniowo kwasu, aby osiągnąć równowagę. Ulatnia się gaz, jak widzimy. Jeszcze trochę. Dobra. I musimy zamieszać. I osiągnęliśmy równowagę reakcji. Jeszcze chcesz pokazać tą...
Tak. Jeśli kogoś bardziej interesuje nasz kierunek, to tutaj pokazujemy, co można robić po naszym rozszerzeniu na studiach.
Jeszcze mamy tą.
A.
To możesz to pokazać.
No tutaj jeszcze mamy takie doświadczenie mało chemiczne, ale może zjawiskowe. Mianowicie mamy tutaj olej z sodą. Tutaj mamy ocet zabarwiony, żeby to miało jakiś kolorek. Dajemy sobie tak po kilka kropelek. No dobra, tyle wystarczy. I po czasie widzimy, bąbelki idą do góry, wytwarza nam się CO2.
Możecie to sobie skojarzyć z tą lampą lawą, jak są na przykład takie bąbelki.
Tak. No i widzimy, że to idzie do góry, za chwilę będzie opadać, bo już to CO2 wyszło z tego oleju.
Dziękujemy.
Dziękujemy.